Witam wszystkich uprzejmie. Chciałem przedstawić mój nowy nabytek. Kosa niejakiej firmy Stihl, napędzana akumulatorowo. Dostępne są obecnie dwa typy kosy, H S sześćdziesiąt pięć oraz H S osiemdziesiąt pięć. Różnią się jedynie długością noża. Ten dłuższy dodatkowo ma jeszcze wzmocnienie. Tak wygląda pudełko, w którym to cudo kupiłem. A tak wygląda same urządzenie. Wyglądem przypomina dosyć spalinową nożycę. Nóż dwustronny. Niestety tu mam dla porównania spalinowa nożyce H S czterdzieści pięć podobnej długości, ale jednak nożyc ma, ta spalinowka ma o wiele lepsze, szersze, lepiej tną. Te bardziej mi przypominają z tych noży sieciowych nożyc. Co to powoduje? A więc to nożyce akumulatorowe, które zakupiłem, w przypadku cięcia powierzchni poziomych mają tendencję do zapychania się, trzeba co chwilę pokos ścięty zrzucić, żeby kosić dalej. W przypadku spalinowej takich problemów nie ma. Tnie się od lewa do prawa, w zależności jak długi mamy żywopłot. To tyle porównania. Teraz sam sprzęt. Nóż, jak mówiłem, korpus, uchwyt wymagany naciśnięcie w czasie pracy, slot na akumulator, który trzeba dokupić osobno oraz uchwyt. Taki jest tu, taki jest spalinowy. Bardzo podobny. Na jeden wzór robiony. Przycisk blokady bezpieczeństwa w tej pozycji kłódka zamknięta, nie ma możliwości naciśnięcia. Kłódka otwarta, możemy nacisnąć, pracować.
No tyle jeśli chodzi o wygląd. Zasada działania jest podobna. Zasada pracy również. Nie będę tego omawiał. Jak ktoś kiedyś używał taki sprzęt, to wie, w jaki sposób obcinamy. Grubość cięcia jest zbliżona jak do spalinówki. dwadzieścia dwa milimetry maksimum. sześćset dziewięćdziesiąt długość noża, ale długość robocza jest sześćset dwadzieścia. Obroty trzy tysiące na minutę. Tyle obroty są ilość przesuwów noża. Czyli bardzo szybko. Z tego co patrzyłem, inne firmy oferują znacznie mniej, a tu prędkość przesuwu tego noża jest bardzo ważna, jeśli chodzi o wydajność, skuteczność obcięcia. Tu jest sporo. Do noża zakupiłem oczywiście dwie rzeczy. Pierwsza to pierwszy to akumulator. W ofercie dostępne są dwa akumulatory A P osiemdziesiąt o pojemności osiemdziesiąt amperogodzin oraz ten, co zakupiłem, A P sto sześćdziesiąt o pojemności sto sześćdziesiąt amperogodzin. Różnią się ceną i to znacznie, zresztą oba są bardzo drogie. Sam akumulator, ten zakupiony przeze mnie, waży blisko dwa kilo, dokładnie kilo siedemdziesiąt, kilo, jeden przecinek siedem kilograma. Same, o ile samo urządzenie jest, nie jest dosyć ciężkie, ponad trzy kilo, to po włożeniu baterii mamy już ponad pięć kilo, to już jest sporo. Można oczywiście dokupić adapter, wtedy akumulator wieszamy sobie przy pasie i podłączamy pusty adapterek z drugiej strony do urządzenia. Wtedy jest znacznie lżej. Co jeszcze na temat akumulatora? Diody informujące o stanie naładowania, kilo mniej więcej pół. Dodatkowo wbudowany jest urządzenie czujnik temperatury. W przypadku, gdy akumulator ma zbyt wysoką temperaturę albo zbyt niską, zapala się jedna czerwona dioda. Wtedy należy albo ochło-, ochło-, schłodzić nieco akumulator, albo go ogrzać. I to chyba wszystko. Druga rzecz, ładowarka. Ładowarka sieciowa, czyli potrzebujemy dostęp do sieci dwieście trzydzieści woltów, żeby móc z niej korzystać.
Tu również są dwa typy ładowarki, wolniejsza A L sto oraz ta szybsza A L trzysta. Różnią się oczywiście szybkością ładowania, no i ceną. A ceną też znacznie. Ja zakupiłem ładowarkę A L trzysta i tą polecam do tego mocniejszego akumulatora. Jeśli ktoś się zdecyduje na zakup słabszego, to ta A L sto wystarczająca jest. Czas ładowania akumulatora A P sto, A P sto sześćdziesiąt w przypadku tej wolniejszej ładowarki A L sto wynosiłby pełne naładowanie sto sześćdziesiąt pięć minut, prawie trzy godziny. W przypadku, przy, jeśli użyjemy tą szybszą ładowarkę A L trzysta, czas ładowania zmniejsza się już do sześćdziesięciu minut. Z tego co próbowałem, to są to dane prawidłowe. Oczywiście mowa jest o całkowicie rozładowanej, całkowicie rozładowanym akumulatorze. Ładowanie do stu procent jego pojemności trwa sześćdziesiąt minut. To oznacza, że jeśli byśmy zakupili sobie dwa takie akumulatorki mocne, zasadniczo można pracować na okrągło. Jeden pracujemy, drugi ładujemy. Ten szybszy, ten mocniejszy, mocniejsza ładowarka ma dodatkowo wbudowany wentylator, który go schładza. Ją schładza. No dobra, tyle na temat wszystkich trzech ładowarki i akumulatora. Teraz zobaczymy, jak to wygląda tutaj. Mamy jedną pozycję, jaką możemy włożyć, także nie ma obawy, że się tu coś pomylimy. Wsuwamy akumulator. To są dwa takie jakby zaczepy na sprężynce. Po dociśnięciu następuje zablokowanie. Nie ma tutaj możliwości, żeby się odczepiło. No dobrze. Teraz zobaczymy, jak to chodzi. Czyli przesuwamy na otwartą kłódeczkę. Nieco do tego podniosę. No i tak będzie problem, bo trzeba cisnąć tu i tu. Czyli wciśniemy, żeby zademonstrować, jak to chodzi. Regulacja jest bez obciążenia, możemy pracować wolno. Proszę zauważyć, że zatrzymanie następuje praktycznie momentalnie. Nie ma mowy, żeby to nam jeszcze chodziło po wyłączeniu. To jest bardzo ważne, jeśli chcemy bardzo szybko się z jakiegoś powodu zatrzymać urządzenia.
Momentalnie. No niestety nie zademonstruję, jak to wygląda w działaniu praktycznym, ale każdy chyba widział mniej więcej. Co mogę o tym urządzeniu powiedzieć? O ile kiedyś nie byłem przekonany do urządzeń napędzanych z akumulatora, to w tej chwili technika poszła na tyle do przodu, że można już rozważyć zakup takiego urządzenia. Wydajność na tym akumulatorze jednym, w przypadku tego mocniejszego, który posiadam, A P sto sześćdziesiąt, to jest spokojnie ponad godzinę ciągłej pracy. Producent podaje jakieś siedemdziesiąt minut. No i to by się zgadzało. Spokojnie można na tym pracować, ciąć wszystko. Tak, teraz w porównaniu do posiadanych przeze mnie nożyc H S trzydzieści pięć napędzanych paliwem, czyli spalinowych. Spalinówki na pewno jest o wiele mocniejsza, jest o wiele silniejsza, działająca bardziej sprawniej. Ale to nie znaczy, że ta jest nic nie warta, bo tak nie jest. Jeżeli nie potrzebuje naprawdę pełnej wydajności mocy, nie potrzeba nam. Wystarczy normalne cięcie, przycinanie, równanie. To wystarczające jest akumulatorowo. Zaletą jest niewątpliwie niski hałas. Można powiedzieć, że urządzenie to łączy cechy elektrycznej, czyli sieciowej, i spalinowej. Z jednej strony brak przewodu, tak jak spalinowej, a z drugiej strony cicha praca. Do tego dochodzi jeszcze wydajność w zasadzie zbliżona do spalinowej. Nie tak dobra, ale nie ustępuje zbyt wiele. Na jednej baterii, tak mówiłem, siedemdziesiąt minut. To jest praca nawet więcej niż na jednym zbiorniku w przypadku spalinowej. Jeszcze tu rzut. Krótsza, na pewno jest lżejsza. Do tych mniejszej można zakupić ten słabszy akumulator, który jest o wiele tańszy, słabszą ładowarkę. I na pewno w przypadku jakiegoś ogrodu, posesji jednej, również będzie spełniał swoje zadanie w sposób bardzo dobry.
Konkurencją dla Stihla tak w zasadzie jest jedynie Makita, która kosztuje podobną cenę, może na trochę droższą. Są jeszcze urządzenia tańsze, Gardeni czy Boscha, ale moim zdaniem, jeśli chodzi o jakość, efektywność pracy, to jedynie, jedynie Stihl albo jak ktoś woli Makita. Jedyne, co może odstraszać, to faktycznie jest cena. Ten zestaw na obecnym, w obecnym momencie kosztował mnie tak: tysiąc sto urządzenie, dziewięćset akumulator i trzysta pięćdziesiąt ładowarka. Razem dwa trzysta pięćdziesiąt. Cena, która w przypadku mniej firmowych urządzeń można kupić ich trzy w to miejsce, można by było. osiemset złotych można kupić chociażby firmy Stiga. Tańsze. I to chyba będzie wszystko, co mogę dodać. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.